Subskrybuj kanał Moja Cukrzyca T V, zostaw łapkę w górę.
Witam w studiu magister Alicję Szewczyk, prezeskę Polskiej Federacji Edukacji w Diabetologii, która przybliży nam temat świadome życie z cukrzycą w duchu pozytywnej dyscypliny. Cześć Alicjo, dobry wieczór, witam. Dobry wieczór właściwie, tak?
Witaj Jurku, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie i bardzo się cieszę, że będę mogła dzisiaj opowiedzieć troszeczkę coś o dyscyplinie, która jest słowem bardzo takim, bym powiedziała, w świecie no trudnym. <laughs> Myślę, że
Także oddaję Ci głos, prezentację wrzucamy na ekran i zapraszam do wygłoszenia.
Szanowni Państwo, tu wspólnie z koleżankami, pielęgniarkami, konsultantami w dziedzinie pielęgniarstwa diabetologicznego już w ubiegłym roku przygotowałyśmy dwa takie plakaty na, na Światowy Dzień Cukrzycy i nie tylko, właśnie plakaty, które dotyczą przede wszystkim edukacji, ale też wskazują na to, żeby zachować pozytywną dyscyplinę. Nie tylko dla pacjentów z cukrzycą, ale ogólnie dla wszystkich osób, bo ta pozytywna dyscyplina daje nam zdrowie, daje nam moc. A co mieści się w tej pozytywnej dyscyplinie, jak Państwo widzicie na tych plakatach? To przede wszystkim samokontrola, aktywność fizyczna, zdrowe odżywianie, badania laboratoryjne, częste wizyty u lekarza, profilaktyka. I co robią pielęgniarki, które praktycznie pracują z państwem, edukują, wspierają, zapobiegają. I zobaczcie Państwo na stronach, na stronie Światowego Dnia Cukrzycy kilka takich punktów, które wskazują, że samopoczucie państwa i stres bardzo często występuje. Jest to trzydzieści sześć procent, u trzydziestu sześciu procent osób chorych na cukrzycę te osoby doświadczają stresu związanego z cukrzycą. sześćdziesiąt trzy procent osób chorujących na cukrzycę twierdzi, że strach przed wystąpieniem powikłań związanych z cukrzycą wpływa na ich samopoczucie, a dwadzieścia osiem procent chorych na cukrzycę ma trudności z zachowaniem pozytywnego nastawienia do swojej choroby. Co zatem na co dzień realnie Państwo, jak możemy Państwa wspierać i budować dobre samopoczucie?
Teraz trochę powiem właśnie o tej pozytywnej dyscyplinie. Zatem dyscyplina, jedno słowo, tysiące opinii. Czy to kara, czy to posłuszeństwo, czy to są zasady, czy to egzekwowanie, czy to zawsze robienie tego samego, czy to zawsze robienie tego, co jest słuszne, czy to konsekwencja, czy to robienie tego, co ci każą, czy to sztywne, czy to nudne, czy w ogóle masz wybór, czy po prostu się podporządkowujesz. I zobaczcie Państwo, jeszcze taka też definicja, co to jest dyscyplina. Jest to cecha, która polega na tym, że potrafisz zachowywać się i pracować w sposób kontrolowany, co wiąże się z przestrzeganiem określonych zasad lub standardów. Ja wiem, że tutaj pani profesor wcześniej w wykładzie właśnie mówiła o tym słowie kontrolowany i, i jak gdyby mówiła o tym, że to jest takie niewłaściwe słowo, ale synonimem tej dyscypliny może też być samokontrola, powściągliwość i samodyscyplina. Zatem co chodzi, o co chodzi, szanowni państwo, w tej pozytywnej dyscyplinie? Przede wszystkim według właśnie publikacji naukowych chodzi o uczenie, zrozumienie, zachętę i komunikację, a nie o karę. Większość z nas w czasach, gdzie była wychowywana, przyjęła rozumienie słowa dyscyplina od swoich właśnie rodziców, społeczeństwa oraz ugruntowanych tradycji i przekonań. Natomiast pozytywna dyscyplina to możemy powiedzieć, że to jest pozytywna nauka. I dlaczego dyscyplina jest ważna w życiu? Możemy właśnie powiedzieć, że dyscyplina jest mostem między celami a osiągnięciami. Jest, y, dyscyplina stanowi też dobrą podstawę do bycia selektywnym, niezależnym, punktualnym, skupionym, zachęconym i pozostającym zorganizowanym w życiu. Tak jak tutaj y, mamy y, też plakat dotyczący właśnie Światowego Dnia Cukrzycy y, i tutaj widzimy, że na tym plakacie, że y, wszyscy praktycznie no, są zachęceni i są skupieni i jednak korzystają z tych wszystkich elementów samokontroli, które są ważne, jeżeli chodzi o zarządzanie cukrzycą. Zatem czym nie jest dyscyplina?
Dyscyplina nie jest czymś, co inni ci robią, jest czymś, co robisz dla siebie. Możesz otrzymywać instrukcje, wskazówki z jednego lub z innego źródła, ale źródło dyscypliny nie jest zewnętrzne. Ono jest w nas. Jest to wewnętrzne źródło. I możemy powiedzieć, że dyscyplina nie jest posłuszeństwem wobec cudzych standardów w celu uniknięcia kary. Mówimy o własnej dyscyplinie i też o utracie tej dyscypliny. Kiedy zachowujemy tą naszą osobistą, własną dyscyplinę, mamy wybór. Zachowujemy kontrolę nad sobą i tym, jak poruszamy się w naszym otoczeniu. Kiedy natomiast tracimy naszą osobistą dyscyplinę, a także przez to swój wybór, oddajemy kontrolę innym ludziom, zewnętrznym okolicznościom i nieuniknionej przypadkowości naszego życia. Zatem jaką mam tutaj dla Państwa propozycję? Jeżeli mamy więcej dyscypliny, wtedy mamy większy wybór, więcej też kontroli, lepsze opcje, wyższe standardy, lepsze umiejętności, więcej elastyczności jest w nas. Dyscyplina jest kluczowym elementem naszego rozwoju, naszego sukcesu i naszego zdrowia. Dotyczy to każdej dziedziny życia i każdego człowieka. Dlatego być może nadszedł taki czas, żeby zamienić motywowanie się na zdyscyplinowanie się. I zobaczcie Państwo, mniej dyscypliny to mniej wyboru, mniej kontroli, mniej opcji, niższe standardy, jak też niewystarczające umiejętności i mniej elastyczności. Propozycja moja jest taka, żebyście Państwo tak głębiej zaczęli rozumieć tą dyscyplinę, czym ona jest i jak działa i dlaczego działa. Poobserwujmy siebie przez cały dzień, poobserwujmy też innych ludzi i porównajmy te słowa z tym, co obserwujemy. Wyjdźmy w teren i wykonajmy pracę. Wykonajmy tą pracę właśnie w duchu pozytywnej dyscypliny. Czy możemy utrzymać samodyscyplinę? No to jest bardzo trudne. Ja mogę powiedzieć też na własnym przykładzie, że jak sobie troszeczkę pofolguję, jeżeli chodzi o taki rytm dnia swojego, łącznie właśnie i z pracą, i z stosowaniem się do, do spożywania posiłków, i z aktywnością fizyczną, z czytaniem też wieczorem jakiejś książki bądź też jakiejś publikacji, to mam rzeczywiście wyrzuty sumienia, dlatego wiem, że taki plan dnia i taka dyscyplina w tym planie dnia jest ważna i y, ważne jest to, jakie my mamy cele postawione dla siebie. W przypadku, wiadomo, choroby, w przypadku cukrzycy mogą być to cele edukacyjne, gdzie chcemy wiedzieć troszeczkę więcej poprzez to, żeby obserwować swój organizm i stosować się do tych wszystkich zaleceń, które otrzymaliśmy właśnie podczas edukacji, podczas reedukacji. Samoświadomość pozwala nam zidentyfikować nasze mocne strony, słabości, obszary, które wymagają właśnie jeszcze takiej korekty, takiej poprawy. Dlatego komunikacja, która wyraża troskę, to jednocześnie komunikacja, która dotyczy też Państwa jako pacjentów i osoby, które edukują Państwa. Czyli mówimy, że opieka związana jest z komunikacją. To jest troska, to jest uwaga. I ta opieka jak gdyby idzie w dwie strony. Zespół terapeutyczny troszczy się, chce, żebyście Państwo też no, troszeczkę poświęcili tej uwagi, ale i wzajemnie. My jako zespół terapeutyczny, jako pielęgniarki również no, chcemy Państwa otoczyć tą troską i tą troskę kierujemy do Państwa, żebyście też wiedzieli, że sami jesteście tą osobą, która dobrze, żeby troszczyła się o siebie, poświęciła dużo uwagi i opieki w tej właśnie chorobie. Dlatego też, tak jak mówię, profilaktyka jest bardzo ważna i dbanie o to, żeby nie mieć powikłań. Tutaj mamy takie plakaty, które dotyczą właśnie profilaktyki cukrzycy. Dla tych Państwa, którzy jeszcze tej cukrzycy nie mają, proponujemy wypełnienie takiego kwestionariusza ryzyka zachorowania na cukrzycę typu drugiego. On jest dostępny na naszej stronie internetowej, a praktycznie dla osób z cukrzycą i dla wszystkich osób proponujemy zapewnienie komfortu dla swoich stóp, czyli przede wszystkim codzienną samokontrolę stóp, przygotowanie stóp do aktywności fizycznej, dobór odpowiedniego obuwia. To pozwoli Państwu na dobre samopoczucie i też korzystanie właśnie z aktywności fizycznej. Zatem, proszę Państwa, jeżeli chodzi o pozytywną dyscyplinę i o te wszystkie elementy, które są ważne, to chciałabym tutaj szczególnie podkreślić w, w opiece na, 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 podkreślić dobre relacje z bliskimi i otaczanie się ludźmi, którzy po prostu nam są przyjaźni, bo to też jest jak gdyby elementem tej pozytywnej dyscypliny. Dlatego jeszcze raz zachęcam do samokontroli, aktywności fizycznej, zdrowego odżywiania i do tych wszystkich elementów, o których tutaj wcześniej już była mowa, o tym zdrowym odżywianiu, o korzystaniu z, z ciągłego monitoringu glukozy i z regularności podawania właśnie leków. I szanowni Państwo, na koniec chciałam przytoczyć takie słowa naszej pacjentki, która wykonała super pracę i mogę powiedzieć, że ona też mnie zainspirowała. Cukrzyca jest jak mądra osoba, można się od niej wiele nauczyć. I w duchu tej pozytywnej właśnie dyscypliny starajcie się od swojej choroby się dużo, dużo nauczyć. To jest też link, link do strony internetowej, gdzie macie Państwo taką fajną ulotkę właśnie zrobioną przez pedagogów z, ze szkoły w Centrum Zdrowia Dziecka, szko- Zespołu Szkół Specjalnych i w tej ulotce jest, są krótkie, fajne informacje dotyczące właśnie cukrzycy, a myślą przewodnią jest mądra osoba, cukrzyca, od której się może, można wiele nauczyć. Dziękuję Państwu za uwagę.
Alicjo, bardzo serdecznie dziękujemy za tę prelekcję. Dzięki, że jesteś z nami w tym dniu, w tym naszym ważnym dniu, Światowym Dniu Cukrzycy i naszej piątej wirtualnej konferencji. Bardzo Ci dziękuję za to, że przybliżyłaś nam te informacje dotyczące pozytywnej dyscypliny. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Subskrybuj kanał Moja Cukrzyca T V i zostaw łapkę w górę.